Komu w ogóle jest potrzebny backup danych w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć? To jest pytanie, które bardzo często słyszę, a w sumie wydawać by się mogło, że jest ono proste i zasadne, no bo mamy retencję danych, Microsoft dba o to, by Azure działał prawidłowo i nasz tenant w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć działał. Po co więc kupować dodatkowy backup? Przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę, że sam Microsoft w umowie serwisowej rekomenduje, że odpowiedzialność za Twoje dane jest po Twojej stronie. Jeżeli chcesz je zabezpieczyć, to musisz skorzystać z backupu firmy trzeciej. I dlaczego jest to takie ważne? Bo dzisiaj, myśląc o backupie danych, nie zastanawiamy się nad ich retencją, bo w narzędziach typu SharePoint, OneDrive, Teams czy Outlook mamy po prostu kosze, z których jesteśmy w stanie odzyskać te dane nawet do sześćdziesięciu dni po ich skasowaniu. Natomiast jeżeli myślimy o backupie, to myślimy o tym, by tych danych nie stracić, na przykład w wypadku ataku ransomware, który jest coraz bardziej powszechny, których to ataków liczba rośnie z roku na rok i chcąc, nie chcąc, jeżeli mamy krytyczne dane w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, to myślimy o backupie właśnie po to, żeby zabezpieczyć się na wypadek tego, że ktoś zaszyfruje nam nasze dane. Jeżeli chcesz uzyskać dostęp do porównania rozwiązań backupu dla Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, skontaktuj się ze mną, korzystając z Q R code'u.